Jest sejek, Marek Masejka.
Słabo zacięty, takie jedno.
Pas już, tak?
Nie, już.
No. O.
Zaciętą kotwiczkę jest.
Hollywood. No, panie Marku.
Tak, Hollywood? Patrz, zdjęcia muszę zrobić.
No.
Weź go to, z tej strony zrób.
Co? Tyle?
Z tej, z tej, tylko tak, żeby ręka była schowana, wiesz.
Dobra.
O, wypiął się sam.
No, sam się tylko bardzo dobrze.
Wypuszczamy go, czy bierzemy?
Oczywiście wypuszczamy.
Co?
Wypuszczamy. Dobra, i wypuść go.
Jest?
Tak. Pokaż się.
Patrz, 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 patrz.
I znowu.
Agrafka ci się wypięła. A agrafka jest za mała.
<laughs> A grafka się wypiera przy tym. Tylko e, gumę mu wyciągnięcie.
Zrobiłeś mu zdjęcie?
E, film nakręcam teraz. Wujek, weź tą rybę do ręki.
Podam pan tam.